Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z testu energetyku. Jest tu piąte podejście do nagrywania tego materiału. No niestety, takie życie. Tym razem Black Energy i to jest Ultra Mango. Tak oto się prezentuje, cena trzy osiemdziesiąt, pięćset mililitrów. Wedle opisu o smaku mango z dodatkiem witamin. Pachnie no jak te energetyki z mango. W smaku jak wszystkie inne energetyki z mango. Kolor no jak mango. Więc dobry. Troszeczkę bardziej słodki niż te mango od Frugo. I troszeczkę bardziej słodki niż te mango od Monstera. Ale ogólnie dobre. Tak więc polecam. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.